Bank B P H, prowadząc działalność zgodnie ze swoją strategią Fair Play, podejmuje szereg inicjatyw mających na celu umacnianie pozycji banku jako lidera pod względem fair play i zaufania. W praktyce oznacza to, że w relacjach z klientami i partnerami biznesowymi bank kieruje się dbałością o przejrzystość, bezpieczeństwo, wsparcie i otwarty dialog. Nie ma lepszego sposobu na potwierdzenie naszego zaangażowania na rzecz najbardziej potrzebujących interesariuszy niż dostosowanie wewnętrznych procesów do potrzeb tych grup. Jesteśmy przekonani, że wprowadzenie w wybranych oddziałach obsługi osób głuchych przy całej prostocie rozwiązania i jednocześnie innowacyjnym charakterze spotka się z dużym zainteresowaniem lokalnych społeczności, stowarzyszeń zrzeszających osoby dotknięte problemem dysfunkcji narządu słuchu.